Nadzieja. Czasem wydaje nam się, że to tylko słowo. Takie, które ludzie rzucają, żeby kogoś pocieszyć. Nie trać nadziei, mówią. Ale kiedy przyjrzymy się swojemu życiu, szybko zauważymy, że nadzieja to coś o wiele więcej, coś o wiele głębszego. To nie jest pusta obietnica, to jest niesamowicie potężna energia. Subtelna, niewidzialna, a jednocześnie tak bardzo realna. Tak bardzo realna, że bez niej nie da się przejść przez trudne chwile. Wyobraź sobie moment, w którym wszystko wydaje się walić. Może to rozstanie, może choroba, a może sytuacja, w której nagle grunt usuwa ci się spod nóg. Rozum mówi wtedy, to koniec, nie ma sensu walczyć. A jednak coś wewnątrz ciebie wciąż mówi, to jeszcze nie koniec. Idź kawałek dalej. To właśnie nadzieja. Nie daje ci od razu gotowych rozwiązań, ale sprawia, że w ogóle chcesz zrobić kolejny krok. Nadzieja jest jak oddech duszy. Nawet jeśli wszystko inne przestaje działać, zdrowie, finanse, relacje, ona potrafi utrzymać cię przy życiu. To taki niewidzialny fundament, na którym opiera się nasza codzienność. Bez niej człowiek zamyka się w sobie, gaśnie. Z nią potrafi rozkwitnąć nawet wtedy, gdy ziemia, na której stoi, popęka i jest niesamowicie sucha. W duchowości mówi się, że nadzieja to nie iluzja ani oczekiwanie na cud. To żywa energia, która otwiera drzwi do przyszłości. Czasem jest to cichy obraz w głowie, czasem uczucie w, w sercu, czasem jedno na pozór zwyczajne zdanie. Zdanie, które być może usłyszysz od drugiego człowieka, które gdzieś przeczytasz, ale które daje ci niesamowitą siłę. Nadzieja, ona nie zmienia wszystkiego od razu, ale tworzy przestrzeń, w której może wydarzyć się coś zupełnie nowego.
W relacjach nadzieja bywa tym, co w pewien sposób trzyma nas przy ogniu, kiedy serce jest zranione. Ile razy w swoim życiu myślałeś, ja na pewno, już nigdy nie zaufam, już nigdy nie będę kochać, już nie chcę być z nikim w żadnej relacji. A jednak po czasie coś w tobie zaczyna szeptać. Otwórz się, jeszcze spotkasz kogoś. Kogoś, kto cię pokocha naprawdę. To właśnie nadzieja. Bez niej stalibyśmy zamknięci, pozbawieni bliskości. Z nią mamy odwagę otworzyć serce na nowo. W moim życiu były takie momenty, kiedy wydawało się, że wszystko się skończyło. Rozsądek podpowiadał, to jest bez sensu, odpuść. Ale gdzieś głęboko czułem coś zupełnie innego, taki malutki płomień, który nie pozwalał, żeby zgasł. To właśnie nadzieja. Oczywiście nie rozwiązała za mnie problemów, hmm. ale sprawiła, że wstałem kolejnego dnia i potem kolejnego, że zrobiłem jeszcze jeden krok, a potem jeszcze jeden krok i jeszcze jeden. Że wciąż wierzyłem, że warto. I myślę, że ty też masz w sobie takie wspomnienia. Może to był kryzys, może choroba, może jakaś trudna relacja. A jednak wciąż jesteś tutaj. Dlaczego? Bo nadzieja nie pozwoliła ci się poddać. To ona była tym niewidzialnym fundamentem, który trzymał cię przy życiu. Nadzieja nie potrzebuje wielkich słów. Nie musisz o niej krzyczeć. Ona działa po cichu, jak właśnie ta iskra, jak płomień świecy w ciemności. Ale pamiętaj, nawet najmniejszy płomień, malutka iskierka potrafi rozświetlić największy mrok.
Chciałbym, żebyś zapamiętał dzisiaj jedno. Nadzieja to nie jest luksus. To nie coś, co mają tylko nieliczni, wybrani. Nadzieja to twoje naturalne prawo. Ona zawsze była w tobie i ona zawsze będzie. Nawet jeżeli przychodzą takie chwile, że o tym zapominasz. Wiem też, że nadzieję można pielęgnować. Można ją wzmacniać, można ją zapraszać do swojego życia. Dlatego też przygotowałem dla Ciebie proste ćwiczenie, które pomoże Ci się spotkać właśnie z własną energią nadziei. Ale oczywiście zrobimy to w zupełnie osobnym filmiku, który będzie dzisiaj wieczorem. Abyś mógł tak naprawdę znaleźć tą chwilę i poświęcić się temu. Na dziś chcę Cię zostawić tylko z jedną myślą. Dopóki tli się w Tobie nadzieja, dopóty nic nie jest stracone. Bo zawsze możesz zrobić jeszcze jeden, jeden krok. Energia nadziei, niewidzialny fundament naszego życia. Kochani, serdecznie zapraszam do artykułu na stronie akademia transformacji S P kropka com. A dzisiaj w kolejnym nagraniu, które będzie troszeczkę później, zapraszam Was do wspólnej medytacji, gdzie spotkamy się z tą właśnie energią nadziei. Ale to później. Dziękuję, kochani, za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTube. Dziękuję, że jesteście. A dzisiaj kochajcie się więcej i do zobaczenia później. Pa!